Tego utworu, nie wiem, czy wiesz.
Dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.
Ktoś ci to już kiedyś powiedział, czy jeszcze nie?
Proszę?
Ktoś ci to już kiedyś powiedział, czy jeszcze nie?
Nie, ty jesteś pierwszy.
A, <laughs> no, to przynajmniej mnie to cieszy. O.
Ja słyszałem w ogóle, że strasznie ostatnio coś kryłeś przede mną, tak?
Tak, tak. Znaczy wielu rzeczy nie mówiłem ci, nie mówiąc o tym, że wiele ukrywałem, tak.
Nie mówiłeś mi. No właśnie, ukrywałeś i wiele kryłeś też. Czy pani teraz może tak specjalnie dla mnie kawałek ruszyć tym tramwajem?
No właśnie, no i teraz kiedy to było?
O, kiedy było to?
Kiedy to było?
Kiedy to było?
Bardzo proszę, konkurs cały czas trwa. Osoba kolejna się pojawia tutaj. Dobry wieczór.
Cześć.
Dobry wieczór.
No bardzo prosimy, jaka jest twoja propozycja w tej kwestii?
Cześć.
Jeżeli kolega był blisko, a powiedział poniedziałek, czy było to może dzisiaj?
Jak to? Nie rozumiem.
Dzisiaj?
Nie, jak?
No bo
W
Nie.
powiedział poniedziałek, a dzisiaj jest niedziela.
poniedziałek? No tak. Aha, to w tą stronę idziesz.
Aha, rozumiem, rozumiem. Rozumiem. No to powiem ci szczerze, że to kierunek jest bardzo zły, bardzo zły.
To w złą stronę idziesz. <laughs> Trochę.
Ten nawet tak jak zwany tok myślowy jest nie do końca właściwy, ale poczekamy jeszcze chwilę.
No, to nie wiadomo, może ktoś odgadnie.
Bardzo proszę, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No cześć.
Cześć.
No, ja stawiam na 3 listopada 98 roku.
3 listopada.
Niestety nie.
Ja bym tutaj proponował, żeby słuchacze raczej myśleli nad pewną taką lekko filozoficzną odpowiedzią niż samą datą.
Mhm, niedokładnie tak. O, właśnie.
Data tutaj nie gra aż takiej roli, po prostu.
Co inne tutaj gra, co inne.
No właśnie, co inne.
A co inne?
Dobry wieczór.
Go.
Dobry wieczór.
Halo, to ja. Daleką drogę chyba masaż.
Owołałem ciebie. Człowiek się nie odzywa, no to trudno.
Długą drogę.
No to w takim razie może tu się ktoś pojawi. Dobry wieczór.
Cześć.
No cześć.
Cześć.
Dominik z Tuchowa.
Cześć, Dominik z Tuchowa.
No i co tam myślisz, chłopie, w tej sprawie?
Znaczy rok na pewno 98.
No to wiadomo.
No to wiadomo, to w ogóle to nie trzeba mówić, no.
To już powiedzieliśmy. Aha, jako podpowiedź muszę powiedzieć, że już odpowiedź padła w tym programie.
Tak, dzisiaj.
Nie dzięki słuchaczowi, tylko <laughs> dzięki mnie na przykład. O.
Tak, o właśnie. No więc właśnie.
No, proszę.
No proszę bardzo. Stary, masz 3 sekundy. 3, 2, 1.
4, 1.
Że 2 październik.
Nie no, kochani, nie chodzi o daty.
Nie.
Nie żeby data. To nie data.
Umiejscowienie w czasie trochę inaczej. O, może tak powiemy.
Takie bardziej filozoficzne. Mówię to po raz kolejny i nie mylę się w tym, co mówię. Naprawdę.
No właśnie. I już dużo podpowiedzieliśmy.
Wiem, co mówię. Bardzo dużo.
Poniedziałek to jest blisko, no już bardziej nie można podpowiedzieć.
Tak. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Tak?
Kto mówi?
Marek.
Cześć, Marku.
No ale dobrze cię słychać, fajnie. Mhm.
No to chłopie, teraz masz szansę niepowtarzalną, wręcz jedną na parę tysięcy.
Tak.
Miliardów, tak.
No, żeby powiedzieć...
Kiedy to było?
We wtorek.
No właśnie.
We wtorek! No wreszcie! Brawo! Powiedz, skąd dzwonisz?
Z Krakowa.
Z Krakowa, proszę bardzo.
Niemożliwe.
A jak to? Jakim cudem się dodzwoniłeś? My tu mamy taką blokadę, żeby ci z Krakowa się nie dodzwaniali.
O.
Ja mam taki specjalny telefon.
A, specjalny, rozumiem.
A jaki masz ten telefon? To jest...
Zrzuca wszystkich z linii.
A,
Naprawdę?
Naprawdę.
A gdzie ty mieszkasz, chłopie, co?
A powiedz,
Na tysiąclecia.
na tysiąclecia, a to wiemy gdzie, to wiemy gdzie.
Tysiąclecie, dajcie spokój. Takie stare osiedle, daj.
Prawda?
Tam to w Lepiankach mieszkacie jeszcze, prawda?
Nie.
Nie, nie, no oczywiście wygrałeś w naszym konkursie, a powiedz mi, co tak w ogóle, czym się zajmujesz albo coś?
Na co dzień naprawdę robisz coś?
Na przykład co robisz we wtorki, o.
O.
A we wtorki sobie siedzę na mieszkaniu.
Na mieszkaniu sobie siedzisz, tak?
A w środę na przykład?
No to ja.
Pod mieszkaniem.
Zajęcia masz?
A zajęcia.
Tak.
A, studencik, co?
A czym się zajmujesz na zajęciach?
A studiuję sobie.
A co studiuje?
Studiujesz, a co sobie studiujesz?
Teraz aktualnie chemię.
Chemię.
Chemię sobie studiujesz. Zestaw mały chemik jest w domu cały?
No. <laughs>
Oczywiście.
A, pamiętaj, chemików młody, nie lej wody do kwasu, ale kwas do wody.
No. O.
O, proszę, bardzo ładna.
Proszę, piękna historyjka. No to gratulujemy ci, przyjacielu. Właśnie to było we wtorek, a pełna odpowiedź brzmi jakiś czas temu.
To było dokładnie we wtorek, jeździłem tramwajem numer 2. Jakiś czas temu we wtorek, tak.
No, ale uznajemy, że wtorek jest zaliczony, prawda?
Brawo. A czy moje credo, a czy miałeś kiedyś asystentkę?
Credo.
A to już pytałem się chyba, prawda?
Tak, stary, to nawet nie jedno. Nie, właśnie nie pytałeś mnie.
Nie pytałem się?
Nie, ale co?
No to pogadajmy o tym, bo to...
No to ja chętnie, bardzo chętnie. Powiem ci, że asystentka to jest podstawa.
No.
Ach, chłopie, a.
Miałeś kiedyś? A, żeby to raz.
Jakbym zaczął teraz opowiadać, to bym skończył, mój drogi, o drugiej. Nie, o drugiej bym skończył, spokojnie.
Rano, albo... A jakie było jej credo?
Mam to wyliczone. No, jej credo było białe.
No. A, no więc na stronie...
<laughs>
O, nie ma strony. No trudno.
To powiedz, że trzecia i wszyscy tak uwierzą.
Trzecia. O, na stronie trzeciej mamy takie bardzo ważne informacje. Teraz taki kącik trochę zwierzęco-roślinny. Orangutan jest dużą kudłatą małpą. Dorosły samiec może osiągać 150 cm wzrostu i ciężar 140 kg. <laughs> Tak.
KG. 140?
Tak,
To strasznie ciężki.
tak, to jest bydle.
O matko, bydle do piątku.
Zasięg jego ramion, tak, bydle do piątku, zagania i oddaja Robert Klonatowicz. A zasięg jego ramion to 230 cm.
O matko, takie wielkie...
Naprawdę.
No czekaj, a ja ile mam tak poważnie?
No ty masz tyle, co masz tu.
Tak na oko masz?
Wiesz, że to jest tak.
O nie. Jak?
Naprawdę, że jak stoisz, jak może się...
No to powiedz mi, bo ja się czegoś nauczę wreszcie w życiu.
No więc jak stoisz i masz tak, to tak samo jakbyś miał tak.
No niemożliwe.
Tak. Naprawdę, masz mniej więcej, no różnica jest paru centymetrów. Zasięg ramion od palca do palca, od tego palca, tak?
Jest taki sam jak skąd dokąd. No?
Tak samo jak stąd dotąd.
No niemożliwe.
No poważnie!
Ale nie.
No przecież poważnie!
Ja przyjdę do domu i się specjalnie zmierzę.
Nie. Umówmy się tak. W przyszłym tygodniu przynosisz meter, <laughs> krawiecki meter i się zmierzymy.
Tak, tak. Dobrze. I mam taką na takiej metalowej tasiemce.
Może być metalowy, taki zwijany, tak?
Może być? Mistalowa.
Tak, mistalowa i wtedy się zmierzymy i zobaczysz, że to jest mniej więcej to samo, co masz odtąd, tu od podeszwy do czuba.
Dobra. Ale umówmy się, że... Ale umówmy się wszystko, że pomierzymy sobie wszystko.
Oj, wszystko sobie pomierzymy, ale skończmy jeszcze o orangutanie.
Bo będziemy wszystko mierzyć. O rany.
Dorosłe samce mają brązowo-pomarańczową brodę oraz talerze policzkowe, <laughs> zgrubienia skórne wypełnione tkanką łączną i tłuszczem, wskutek czego twarz robi wrażenie wklęsłej.
No bidusia.
Ojej, to już wiem, dlaczego tak wyglądasz.
Ojej, no ale to ma aż bardzo, a tak bardzo źle?
<laughs> Nie, no ale tylko robi wrażenie, nie.
Mhm.
Stopa długa, duży palec stopy bardzo krótki, ogona brak. Mhm. I tak dokładnie.
To tak jak u nas.
No, nie zabrałem dziś ogona, no <laughs> wiesz co.
<laughs> Oj, no właśnie, tak się czułeś trochę głupio, bo ci czegoś brakowało.
No wiedziałem, że czegoś mi brakuje cały czas. A teraz przechodzimy do tego, co nam przysłała Rusałka z Psar, kącik rolniczo-mechaniczny.
Rusałka.
Zestawienie... I ten gościu tutaj z taką wysepką na twarzy.
No tobie niewiele brakuje przy całym szacunku.
Ohoho! Przyganiał kocioł garnkowi.
<laughs> Garnkowi.
Zestawienie różnic morfologicznych i biologicznych trzech gatunków wszy występujących na człowieku. I teraz tak, cechy osobników dorosłych.
Zachował się bardzo nieprzyzwoicie.
Mhm.
Pozbawił mnie posiłku.
2 do 3 mm osiągają samce w rodzaju Pediculus humanus. No, var corporis. A teraz...
Od 3 lat nie miałem nic w ustach. <laughs>
A Pediculus humanus var capitis.
Kapiti.
Capitis ma od milimetra do 1,5 milimetra.
A, kapiti. Ale kto to w ogóle zmierzył i czym?
No jak to czym? No wsze się bierzesz ją, cyk, tego i mierzysz, nie? A tak i cyk i mierzysz.
Aha.
O. Barwa szaro-zielona, głowa rąbowata, kształt odwłoku wydłużony, szerszy niż tułów, segmenty wyraźne.
Mi się wydaje, że twoja głowa też jest rąbowata, wiesz?
<laughs> A segmenty mam wyraźne, czy nie?
No, znaczy ja widzę dwa segmenty, <laughs> górny i dolny.
<laughs> Który? <laughs> A, no to ja wolę ten dolny.
Tak, ja też.
Tak, wymiary pazurów średnie.
Pazury?
Tak, na przykład Phthirus pubis ma niewyraźne na przykład segmenty, a długie i silne pazury.
Ty tak masz też pazury niewyraźne.
A długość jaja na przykład to od 0,8 mm do 0,6.
Czyjego?
No, Pediculusa humanusa. Aha, a główne siedlisko, ciało i odzież, głowa albo okolica łonowa, no to są bardzo naprawdę poważne rzeczy, droga rusałko.
Aha. Mistalowa lowa.
Mistalowa. I mam tutaj jeszcze portret przodka dla ciebie. 15-letni orangutan Romeo przechodzi właśnie okres dojrzewania.
Nie, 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 to nie może być prawda. Niech mnie ktoś uszczypnie. A!
Wstał.
Nie tylko wstałem, ale i biegałem sobie trochę.
<laughs> Witek aż wstał, aż ten numer grał. Nie no, nie biegałeś może bez przesady, ale zagoniony jesteś strasznie.
Co nie biegałem? Co nie biegałem? Co nie biegałem? To proszę?
Gdzie mieszkasz? Przy autostradzie mieszkasz?
Nie. A gdzie pojechałeś w ogóle na tym wózku?
Czy ci to bardzo przeszkadza? Nie, nie.
Nie, nie. Gdzie pojechałeś?
Jest 22:30, czas na konkurs.
Chyba że się nie zmieści.
Chyba że się nie zmieści, a jak się zmieści, to 1130.
20.
Tak. Ja podobno dowiedziałem się ostatnio, do znudzenia przypominamy zasady konkursu Tele 8. Do znudzenia po prostu.
Do znudzenia?
<laughs> Tak. Że człowiek siedzi i się nudzi po prostu jak mop.
Ojej, no to dzisiaj nie powiemy, na czym polega konkurs 48, tylko <laughs> będziemy skakali.
Oje. Tylko pokażemy.
Pokażę. Konkurs 48 polega na tym, że 8 razy trzeba zrobić tak.
Polega na tym.
Ała!
8 razy.
Ała, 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 ała. A uszkodziłem się.
8 razy, 8, 8.
Mamy mnie już z głowy.
Tak, rączka, oj, oj, oj.
Boli mnie ręka, boli mnie ręka.
Gdyby ta rączka mówić umiała, to wiesz, co powiedziałaby teraz?
Ręka, noga, mózg na ścianie. No, ja wiem, co by powiedział.
Same brzydkie słowa.
Ona to mówi, ja to słyszę akurat.
<laughs> We wnętrzu twojej duszy.
Ale wiesz, jak się fajnie skakał?
A wiesz, jak ona brzydko mówi?
Ojej, słyszę właśnie.
Ojej, stary, ta wstyd.
Tu trzeba wyłączyć ten jeden mikrofon, bo strasznie klnie. <laughs>
Gdyby ręka kląć mogła.
Ale się nabiłem parszywie. Ha.
O, działa światełko nam.
No w ogóle nie przypominamy, na czym polega konkurs Audiotele.
Audiotele, tak.
<laughs> Audiotele 8. Jeżeli masz w domu <laughs> numer telefonu Audiotele, zadzwoń do nas, a najlepiej napisz na kartce Waszyngtona 1 30 204 Kraków, Waszyngtona 1 30 204 Kraków, Waszyngtona 1. No i co?
Nieprawda, że mówisz z płyty.
<laughs> O, już, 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 już. Halo?
Sygnał wołania. Oczekujemy na sygnał wołania.
Halo, halo. Dobry wieczór.
Nie było sygnału wołania.
Czy połączyliśmy się z Arturem?
Dobry wieczór. Tak, dokładnie.
Artur, o, cześć.
O, witamy cię, Arturze drogi. Czy jesteś królem Arturem może?
No witam. Nie, nie.
Dla kogoś na pewno jesteś królem.
Na pewno.
No.
A przynajmniej waletem. <laughs>
A może chociaż asem.
No.
No. Dobrze, no cześć, cześć, cześć w ogóle. Co jest, co słychać?
Powiedz coś głośniej, bo strasznie cicho mówisz.
Stary, no tyle nie dzwoniłeś, tak długo nie dzwoniłeś, czekaliśmy na ciebie, no.
No, a ja trochę chyba na was czekałem.
A no widzisz, no.
Ty na nas czekałeś?
Witek aż cały chodził, martwiąc się, czy się
Ja cały chodziłem, naprawdę, <laughs> jak czekałem na twój telefon.
No ja już cały od godziny chodzę.
Ale opowiedziałeś, że jak tylko przyjedziesz
do piasków?
do Piasków, to od razu piszesz i dzwonisz, a tu my siedzimy i nie pisze, nie dzwoni, no w ogóle to jest afera jakaś, stary, no.
No jak? No bardzo cię proszę, no. Nie rób tego więcej, okej?
Dobrze, przepraszam.
Nie rób scen po prostu, nie rób scen, no.
Powiedz, ile masz ósemek w telefonie.
3.
Mhm.
Aha, i co?
To fajnie.
No.
Czy to był przypadek? Musimy się o to oczywiście zapytać, czy też kazałeś sobie jakby w centrum obsługi klienta dać taki numerek właśnie?
No tak długo ich odwiedzałem, aż mi takiego nie dali.
A byłeś w centrum obsługi klienta ostatnio?
Nie, no tylko u dealera.
A u dealera, aha.
Dealera,
A dealował coś? Ostro dealował, czy tak tylko ten?
Ostrożnie.
Nie, tak delikatnie.
Rozumiem.
Fajnie dealował, tak, sympatycznie.
Mhm.
Mhm.
Tak, no to już wszystko wiemy. Teraz, drogi Arturze, czeka cię, mam nadzieję, przyjemna chwila i przyjemne spotkanie.
Wyciągania z mojej ręki na przykład, wyciągania zestawów.
Tak, tak. Tak. Który byś sobie zestaw życzył?
Z której ręki wyciągnąć?
Ze środkowej.
Ze środkowej ręki.
O, o.
Wow! <laughs>
Witko.
To nie ma?
Proszę?
Nie ma?
Nie, no jest, oczywiście, że jest.
Jest, oczywiście, że tylko ona jest tak zwana ręka wirtualna.
Jest. Jeżeli człowiek ma ucho środkowe, to musi mieć też rękę środkową, prawda?
No jasne, nawet dwie myślę, że to ma.
O właśnie.
Dwie środkowe. To z której...
Tak, no więc teraz prawa czy lewa środkowa?
O.
No to prawa.
Prawa środkowa. A to proszę bardzo, proszę uprzejmie.
Prawa środkowa. Proszę uprzejmie. Zestaw już w takim razie został przygotowany. I teraz, Arturze, tylko słuchaj, tylko sobie słuchaj grzecznie, a jak usłyszysz coś, co pragniesz mieć, to powiedz stop, okej?
Zestaw.
Okej.
No to super.
Coś fajnego. 8 tropików. Figa z makiem. Zagubiony plecak Monter.
Łaskotki i gilgotki.
Duże spoko. Dziura z sera szwajcarskiego.
Wandamka.
Śpiwór z bąkiem.
Abonament.
Modzel lewy. Modzel prawy.
Klinik w klinice.
Coś fajnego. 8 tropików. Figa z makiem. Zagubiony plecak Monter.
Stop.
Łaskotki i...
Stop! Zagubiony plecak Montera. To miałeś na myśli, tak?
No to brawo, bardzo ładnie.
Tak, dokładnie.
Oj, figlarzu, no proszę.
Jak ty dostaniesz zagubiony plecak Montera, <laughs> jest, no właśnie.
Jest!
Bardzo ładnie. Monter się trochę pewnie zmartwi, ponieważ on poszukuje tego plecaka już ho, ho, ho.
Mniej więcej od 12 miesięcy.
No, co najmniej tak, albo nawet od 8 gdzieś tak.
Ale skoro ty go odnalazłeś, to w takim razie na pewno trafi w twoje ręce i gratulujemy ci tak bardzo oryginalnego wyboru.
No dziękuję.
To znaczy może być też tak, że jak ty go dostaniesz, to wtedy Monter się zjawi u ciebie po odbiór, nie? Ale to już sprawa między wami, tak.
No właśnie. Ale powiedzmy sobie szczerze, że kiedy monter się zjawia, na pewno nic złego się nie dzieje.
No zjawił się Właśnie.
Tak. No i jest dobrze.
No i wygląda, jakby był bez plecaka trochę.
<laughs> Nie tylko bez plecaka zresztą.
No, jakby zagubiony był trochę taki.
Arturze, wszystkiego dobrego. Gratulujemy ci udziału w konkursie i przede wszystkim zwycięstwa i wybrania tak oryginalnej nagrody. Mamy nadzieję, że wkrótce połączysz się z nami ponownie.
No dziękuję bardzo.
Z plecakiem, tak.
No to cześć, dziękujemy bardzo.
Przy jego skoliozie plecak.
Ojej, nie. Szukaj, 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 szukaj. Poszedł, poszedł.
Przeszkoda, cywil, przeszkoda!
Hał, hał, hał. Coś bardzo osobistego?
Proszę bardzo.
Uważam, że Madonna jest fajna.
Tak, widziałeś?
A?
A gdzie widziałeś?
A? No i tu, i tu. Z prawej, z lewej.
I tu też? A tu też widziałeś? Tam?
Nie, tu nie.
Tam nie widziałeś.
Nie. Ale uważam, że jest fajna.
No ale ja słyszałem, że taka taka, no może taka, no.
No nie, no nie żeby dużo, ale to nie. Znaczy nie no, zależy odkąd.
No, od ziemi.
No to tak, to faktycznie tak.
<laughs> No dobrze. No to może teraz a propos Madonny i a propos ufryzowań. Otóż mobile,
Madonna mobile, no, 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 domina, no, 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 no.
ponieważ na rynku brakuje szamponów do włosów, musimy radzić sobie domowymi sposobami.
O!
A to dzięki, wiemy to dzięki Paulinie.
Ja sobie radzę czasem domowym sposobem, po prostu używając tradycyjnych szamponów.
Skądś tam, skądś tam. Włosy możemy myć w jajku. Na przykład rozbić w szklance jedno jajko i jedno żółtko.
O!
Dobrze rozmieszać, dolewając...
A to jak to jedno jajko, jedno żółtko? Chwileczkę.
No po jednym, no. Tu stąd jajko, a stąd żółtko. <laughs>
Nie, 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 to nie może być żółtko.
No jedno jajko i jedno żółtko, czyli takie zagęszczone jajo się robi wtedy.
A, takie, żeby dwa żółtka po prostu.
Tak, w jednym, tak.
Aha, aha.
Dobrze rozmieszać, dolewając do połowy szklanki ciepłej wody. Oj, nie, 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 bo wtedy się robią kluchy.
Nie, nie.
Tak, jak jest ciepło.
O, i to jeszcze parzy.
No i to albo lane się robią wtedy.
Tak.
Robić to trzeba ostrożnie, stale mieszając. Włosy można też myć w odwarze suszonych korzeni mydlnicy. Ożeń, że się ożeń, jak masz twardy korzeń, jak masz w portkach licho, siedź na dupie cicho.
Się łożę, jak masz twardy korzeń, jak masz w portkach licho, siedź na mnie cicho.
Tłuste włosy najlepiej myć rozgotowanym mydłem siarkowo-dziegciowym. Delikatnie przeczyszcza, nie przerywając snu. Lub siarkowym, a płukać naparem z ziół w zależności od koloru włosów. Włosy ciemne, czyli twoje, o na przykład, będą...
Moje włosy ciemne, a skąd wiesz?
No masz ciemne przecież, tutaj ten moherek masz ciemny i wszystko masz ciemne.
Tak? Dobrze. Tu patrz, jakie mam czoło.
Pokaż. Oju, ja cię.
Wow.
Dobrze, dobrze. Jeżeli będziemy je płukać naparem z tataraku i szyszek chmielu, a jasne naparem z kwiatów rumianku i pokrzywy lub macierzanki, wszystko będzie dobrze.
Mhm.
Cyganka prawdy ci powie.
Powie. A tylko powiedz mi jedną rzecz.
<laughs>
Gdzie można spotkać macierzankę?
Macierzankę?
No.
To jak pójdziesz na dół tam za chwilę, bo będzie na przykład magazyn informacyjny Radia RMF, to macierzanka tam jest na dole.
RMF? Aha, ale ona jest taka, że jak powiem jej, kto ja jestem, to ona jest właśnie taka.
Ona jest taka, ona jest właśnie taka.
Rozumiem.
No.
Kolego, Pewnych spraw nie możemy przeginać.
Zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć pierwszy.
Czy ja grałem? Tak, kiedyś grałem, tak.
No. Na jakim instrumencie? No powiedz.
No na przykład formowałem szkło.
Aha, formowałeś szkło, tak?
Formowałem kiedyś szkło.
Ale umiałeś tak naprawdę formować?
No naprawdę, oczywiście.
No co, ty nie wierzę, no.
Temat formowanie szkła, fragmenty technologicznego procesu wyrobu szkła. I brałem w tym udział.
Aha.
Wiktor Glazer napisał. <laughs> Glazer napisał, tak, napisał.
O, Glazer, ja, gut.
I formowanie szkła to przedmioty ze szkła formowane są kilkoma metodami, kilku metodami nawet. Przez wydmuchiwanie, prasowanie, ciągnienie i odlewanie.
Mhm.
I na przykład wydmuchiwanie, odlewanie, no ale na przykład prasowanie też.
Znaczy to ostatnie moim zdaniem ma wiele znaczeń. Tak. No tak.
A wydmuchiwanie też, a ciągnienie tym bardziej, proszę bardzo.
Znaczy ja nie prasuję, Nie, ja nie prasuję w ogóle na przykład.
Nie pracujesz? Bo ja też nie, bo tu widać akurat.
Nie, nie prasuję. No widać, no a tu nie widać, ale tu widać, o.
<laughs> Ze sznurka, tak?
To patrz, to w ogóle nie, no to dramat jest, no.
Pokaż. A niektórzy mają też tak, że nawet jak sobie poprasują, to im się wymnie.
Nie.
<laughs>
<laughs> No bo jak ktoś się wygniecie w pociągu, to trudno.
A w pociągu albo na przykład jak siedzi, to się wygniata strasznie.
Ja widziałem ostatnio takiego pana w pociągu, który strasznie się wygniótł.
Tak? Wygniecione miał?
Taki był stary wygnieciony, mówię ci, że po prostu...
No może miał dużo syfów takich tutaj.
Aż mi po prostu mi go żal było, no.
I pryskał strasznie na cały przedział, nie?
Nie tylko pryskał, ale w ogóle był tak wygnieciony, że myślę sobie, szkoda, że on jest taki wygnieciony.
Ojej. No to poczekaj, to ja może jednak głównym narzędziem do wydmuchiwania ręcznego jest rura stalowa, tak zwana piszczel. <laughs> Piszczel, tak, długości od metra do 1,5 metra, z drewnianym rękawem i otworem do ust z jednej strony i odpowiednim zgrubieniem do nabierania szkła z drugiej strony.
Piszczel? Ty mi tu nie piszczel. Mhm. Czyli nabierasz szkło.
Nabierałeś szkło kiedyś? <laughs>
<laughs> Ja mogę ciebie nabrać, ale szkło na pewno nie.
Ale nie, no nie, mnie akurat nie możesz nabrać na te sprawy.
Ale chyba stąd się bierze sformułowanie nabić kogoś butelkę.
Tak, dokładnie, bo na przykład ciągnienie umożliwia produkcję szyb okiennych, rysunek 8.6 oraz prętów szklanych.
No.
Przez połączenie tej metody z dmuchaniem wyrabiane są rurki szklane.
A do czego jest potrzebny pręt szklany?
Pręt szklany?
No. No bo na przykład ja nie wiem, nie widzę żadnego takiego racjonalnego zastosowania w współczesnym świecie. Do czego służy ci pręt szklany?
Poczekaj, zaraz ci powiem.
Miałeś okazję gdzieś go jakoś użyć kiedyś?
Pręta szklanego?
Na przykład tutaj wiesz, tak? Albo...
Tak, ten, tego?
No, no.
Ale to nie szklany, fuj, no rzeczywiście, to jakiś przeżytek.
No nie szklany, fuj, no gdzie, no.
Przez połączenie tej metody najpierw wydmuchiwana jest bańka szklana, do której robotnik przytyka porcję szkła nabraną na piszczel. A już wiem, do czego pręt może być, żeby tak na przykład o, i tu jest pręt z boku, o.
No. Ej, no nie, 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 to tak?
No tak.
To z prętów się robi?
No chyba z prętów, no bo ja...
Ale jak go gniesz?
No nie gniesz, bo on już jest zgięty. No tak.
Aha, no to pręt to nie jest zgięty. No nie, no jak?
Co?
Pręt nie może być zgięty.
Pręt. No pręt. No, a prędko ten pręt?
Nie, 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 no.
A jeszcze mam jedno bardzo ważne. Rusałka, nie, to nie, to Paulina. Rusałka, co jej nikt nie rusał, to już mieliśmy.
<laughs>
Ale siła tarcia pojawia się z chwilą przyłożenia siły czynnej, dążącej do wywołania wzajemnego poślizgu dwóch stykających się powierzchni. Jej występowanie możemy wytłumaczyć w sposób następujący.
Aha.
Nawet bardzo dobrze obrobione powierzchnie nie są idealnie gładkie, lecz mają zawsze pewne wzniesienia i wklęsłości. Wzniesienia i wklęsłości, wzniesienia i wklęsłości.
Tak. A słyszałeś, jaki jest ulubiony kwiat naszego kolegi?
Jaki?
Nasturcja.
A, o nasturcji?
No.
Baśń?
Baś to nasturcji. <laughs> To nasturcji będzie wkrótce.
A o sile Żarcia później też troszkę.
Tak?
No, będzie jeszcze.
To mamy coś specjalnego.
<laughs> Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Ti amo.
A no co?
Nie mogę powiedzieć.
No powiedz.
<laughs> Nie, nie, nie.
A to jest to, tak, czy miękkie T jest tutaj bardzo ważne jakoś?
A, no. To jest takie ti, a potem amo.
Amo, ti amo, tak?
To są dwa słowa, które jedno jest wyżej, drugie niżej zawsze. Ti amo.
No tak. Amo, ti amo, ti amo.
Ti amo.
A co on mo?
No po prostu.
A co on mo?
No, że jakbyś...
Czasem mo, a czasem nimo.
Znaczy, nimo, ale bida straszna.
No. O, bida z nędzą.
Tak.
Strasznie mnie ręka boli, chciałem powiedzieć.
Dobrze, że nie swędzi.
No, za chwilę zacznie.
<laughs> Ale która to ręka?
Co?
Czy to jest ręka, która nazywa się Monika?
No, nie, to jest jej siostra akurat. <laughs> Bo to jest Monika, a to jest jej siostra.
Siostra też ma fajną. Nie wiedziałem, że Monika ma siostrę.
No oczywiście, Prawiński.
No, jak wyrosło od razu.
Nie no, to zdolne, tak.
<laughs> Ale taka jest bardzo już wyrośnięta na swój wiek.
One tak mają w tej Ameryce, co nie...
Tak?
Tak.
Mhm.
Mhm.
No to dobrze. Ale to jest Polska, Polska właśnie! No. Myślę, że mam pewien pomysł, który proponuję, żeby przyjąć pomysł przez aklamację. Mianowicie patronem konkursu Czułe Ucho jest słońce.
A może przez deklamację. Dobrze. O! Nie, inaczej.
Sponsorem konkursu Czułe Ucho jest...
Sponsorem konkursu Czułe Ucho jest Marysia. Dobrze. Nie mamy złych odpowiedzi właściwie, bo wszystkie były dobre.
Tak?
Prawie.
A co losować?
No jak co? No dobre.
Wszystkie były dobre.
Wszystkie były dobre. To znaczy było parę złych, ale dzisiaj nie będziemy cytować złych, ponieważ nie będziemy dzisiaj kucać.
Nie będziemy kucać?
Kucaj tutaj tak i tak.
Nie, będziesz kucał, ponieważ musimy wylosować.
A, no to kucam.
Ojej, to jeszcze nie, wtrzymaj się jeszcze, wtrzymaj się, nie, nie.
O, tu, nie, to za chwilę, kurde, jeszcze nie kucaj, no zaraz, no przecież musimy to jakoś wytrzymać przez tą chwilę, no właśnie.
Za chwilę. Proszę cię, no.
No proszę cię, nie kucaj dla mnie.
Słońce moje.
Słońce moje, nie kucaj, błagam.
Aha, tutaj mamy jeszcze, to już jest tak.
Czy możemy wreszcie poznać odpowiedź i laureata, bo ja się trochę niecierpliwie.
To też za chwilę.
Małżonka się niepokoi.
Nie, ponieważ nie możemy jeszcze poznać laureata, ponieważ nie możemy. Nie, bo chciałem, żeby to była laureatka, ale się nie udaje.
Adasiu, nie wystawiaj Wawika za okno, bo się przeziębi.
O, jest. A to dobrze, dobry jest, tak? Bo ja... Dobry to jest, tak? Dobry, nie?
Mhm.
No dobry, nie?
No tak.
Dobry. Ale uwaga, nie, no oczywiście żartowaliśmy.
Ja go wylosuję.
Będziemy rzucać.
Kucaj.
Kucaj, bardzo proszę.
Kucaj, pierunie, uwaga, bo...
Ale szybciutko kucaj.
Będę...
To czy trzymaj nogi razem. O, bardzo, bardzo radę, uwaga.
Jak wrzucą, to kucam.
O, jak wrzucał, to kucał, to tutaj sobie wrzuć, a teraz sobie kucnij i uwaga.
Trzymaj nogi razem, trzymaj nogi razem.
3, 4, ojej, on ma 4 nogi, yeah.
Jedna większa od drugiej. No już możesz stać.
O.
Stać już.
To jest kartka z Elvisem Presleyem.
O.
I już tender love.
Love is pure, me true and
W konkursie Czułe Ucho z dnia redaktor Wito wkładał do magnetowidu kasetę, a następnie ją wyjmował. A to wszystko napisała do nas Gośka z osiedla Mieszka, pierwszego zresztą. Ona tam mieszka, na tego Mieszka.
Dodajmy dla ułatwienia, że czynność ta była dla kolegi Witolda zupełnie obcą czynnością, ponieważ nie ma telewizora, nie ma magnetowida.
Aha. Bardzo obcą. Ale miałem kiedyś magnetowid, kupiłem sobie od kolegi Piotra.
A gdzie mieszka drugiego?
Aha.
Tak, ale potem sprzedałem.
Więc dlatego z punktu mając na uwadze, że ewentualna krytyka może być, tak musimy zrobić, żeby tej krytyki nie było, tylko aplauz i zaakceptowanie.
A, brawo.
Co?
Żeby było śmieszniej, to kupiłem od kolegi Piotra i potem sprzedałem innemu koledze, też Piotrowi.
Tak?
I ostatnio się zepsuło nawet ze 3 razy.
A no to dobrze, i tak miało być.
Gośka z Mieszka, mieszka na Mieszka 1 w Drzewicy. To taka miejscowość bardzo ładna, podobno malownicza.
Malownicza, malownicza.
Gdyby, ojej, jak...
Mieszka pierwszego, a dzisiaj jest 15.
No właśnie, to nie wiem, czy ona może wygrać. Chyba nie powinna, prawda? Nie powinna wygrać, ale dobrze, teraz my tu gadu gadu, a tymczasem na grzybach czas szybko leci, prawda?
Tak.
Czy koledzy...
A grzyby twoje są od dzisiaj...
To znaczy dzisiaj jest tak.
Mam kucać? Nie.
Dzisiaj jest tak, prezentacja jest tak naprawdę prawie zewnętrzna, ale ja ją zapowiem, dobra?
Bardzo proszę.
Mogę?
To znaczy...
Albo razem zapowiemy.